Zjeść, jak zjeść dynię? Czemu tylko pumpkin seedy? Ja pierdolę, ale gówno.
Mogę kopać łapą kobla. Mogę Kopać...
Pomocy! Pomocy!
A to nieźle, że zdobyłeś najpierw diamenta, później Monster Hunter. Mm.
No, to jest dosyć ciekawe. Cheaterze na X-rayu.
Ale to Majew czytuje.
Dobra, znalazłem spawner. Nie będę się chwalił. Ale znalazłem spawner.
Problem głodu, problem głodu od strony Majów został wyeliminowany oficjalnie.
Ma dwa piecyki?
Jesteś taki gruby, że...
Ty kopanie diamentów.
Ty salamandra. Wąż.
Ci podam.
Ty, słyszę orła.
Widziałem orła. Słyszałem orła. Cień.
No to jest z Terrarii.
A to jest na zawsze?
To jest na zawsze. To jest...
Ty! Faktycznie! A dostanę obrażenie od upadku? Ale jestem O P teraz! Ej, dobra, gramy w Minecrafta. Pidgeotto!
Pierdalaj.
Tak, piździotto.
Jak coś to nie tepam.
Uwaga chłopaki, ga gagigator!
Najlepiej w górach.
Bijemy go!
E, gdzie?
I'm dying.
E,
Czemu Olim, czemu Olim we mnie strzelił?
Czemu kurwa mnie? Papu.
Te.
Mam serduszko.
E,
Fucking...
nie, jelenie.
Przepraszam.
Co tak zapierdala?
Exp ci zniknął.
Dzięki.
A nie,
Ej, czemu mi ktoś podpierdolił osiem jebanych w dupę diamentów?
Ja idę...
Jak podpierdoli, ty mi poddupcyłeś, lamusie.
No dobra, i z... ktoś mnie zabił i mi zajebaliście.
Ja idę za Olimpem.
Jest.
Ora, chodźcie za mną, ja prowadzę, chodźcie za mną.
Ej, wsadź z powrotem.
Nie mam, ale mogę ci dać jedzenie, chcesz?
Tam był spawner i te bloki złota.
Ja chcę piec postawić.
Ja chcę moje osiem diamentów, jak mi chuje nie dacie, to was zabiję.
Masz breda. Ty, elefant.
A gdzie, a gdzie ty ty... Aha, bo ktoś cię zabił, tak? I ktoś wziął
Kurwa!
Co jest?
twoje diaksy.
<laughs> Co, co jest?
Ja pierdolę.
Walimy go na pyrę, Far Cry Primal.
On nie pada, on w ogóle nie pada.
Co? Na dwa hity mnie zdjął!
Marcin, jeśli jak się będzie tam...
Gdzieś za nami, no. Albo idziemy w jakiś
Jezu!
Napierdolę was wszystkich, skurwysyny, gołą łapką! Za Krzysia!
O, dzięki.
Dobra, wchodzę.
Kurwa, pół serduszka. No i chuj. Idę, wypierdalam.
Ej, chyba mam twoje diamenty.
Ej, to kurwa, bzdura.
Yy, ten.
Serio?
Wybacz, kotet. To koniec.
Pam, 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 pam.
Masz.
Pam, pam.
Ej.
Możesz sobie na waypoincie zobaczyć, prawie się spierdoliłem.
Gdzie biec?
A co, zginąłeś?
No ja się za to wyjebałem, kurwa.
Nie no, jak ci sumienie na to pozwala, to...
Co? Nie wyżej mi, proszę.
Idź na... Co ty zrobiłeś?
Co?
Ty jesteś jebnięty?
No, troszkę.
Idź na dół.
Po co?
Bo mama szła.
Mamusiu, co chcesz? Nic nie chcę. Golden Apple.
A, pul?
Bo idziemy już do nich, idziemy do nich.
O Boże.
<laughs>
Poczekaj, poczekaj.
Majew to było śmieszne dwadzieścia osiem lat temu.
Ja akurat dla mnie to jest ciągle śmieszne, jak Maja powiedział teraz.
No to w sumie, w sumie dla mnie też.
Się nie chcę nic zrenderować.
Ale nie ciebie, Houdini.
Na pomoc!
A.
Tu, on jest potężny, czy co?
No, nie S O P.
<laughs> Na pomoc.
Chrisnachos przez jedno S to Chrisnachos przez dwa S.
Czekaj, bo, bo bossa. Tep, tepnę, gdzie się tepnąć? Kotet?
Do kogo?
No, na czosa do na
No no, takiego tak masz to już trzeba wszystkich, nie?
Nachos przez jedno S do nachos przez dwa S.
Jedno S do dwóch S.
Nie, nie na odwrót, bo inaczej to będzie źle.
To na czasem przez G T S, tak?
<laughs> Nie. Nachos przez jedno S do nachosa przez dwa S.
Czyli do, do kogo mam tepnąć najpierw?
No mnie na czosa <laughs> przez do dwóch S.
Nachosa przez jedno S do Nachosa przez dwa S.
No, dokładnie tak.
A nie, to na odwrót.
Nie, dobrze. <laughs>
Marcin! Ale gruby jesteś. O, mi wydupcył! Oczywiście nikt mi nie da broni.
Mam kota, a wy? A wy co? Nie macie kota jeszcze? Cringe?
Chłopie mnie nawet stara nie kocha, a ty coś mówisz o jakimś kocie. Ej, jakąś maskę mu zajebałem, tylko się umarłem.
Dobra, ale...
I znalazłem siedzibę tych downów.
<laughs> Co to są za moby w ogóle?
Mam dość, kurwa.
A to nie...
Baraku.
Wiemy go?
Czekajcie, ja go rozwalę T N T. Rozwalę go.
Ła, kurwa.
Ej, a...
No to idź go bij, idź go bij.
Bo wy jesteście... No to...
No bij, go bij. Czemu nikt go nie bije?
No bo ja nie mam...
No bo na przykład mam dwa i pół H P.
No bo kurwa i zginąłem, kurwa.
Wiesz? No dobra.
Masz S, no gości ma jeden H P, no kurwa.
No to ja odkładam... Aha, Majew completed challenge, to nieźle, Majew. Że się nie podzielisz. Koty się...
<laughs>
Koty robią seks. <clears throat> Dobra. Chcesz taką płytę za osiem diaksów?
Ja widzę tam wioskę.
Patrz, taką płytę za...
Taką?
Dobra, nieważne.
Gdzie masz maskę?
Maska on ma już na mordzie.
Ja?
<laughs> Zombie.
Tu jest tak dużo zombielców.
Right, right zombie.
<laughs> Right zombie.
Right Shadow Legends.
<laughs> Right.
No szybciej!
zero one M P N. Is running.
Szukajcie jakiegoś fajnego terenu.
A, bo masz cheaty, to mówisz, żeby nie szli szybciej.
No tak.
No bo ja się pierwszy raz czuję potrzebny w tej grze.
<laughs>
Potrzebny. Ja was mogę solo rozjebać wszystkich.
Tak? No to dawaj, kurwa.
Tak. Dobra.
Ale mnie nie, mnie nie, ja chciałem na koty, więc no nie wiem.
Ale duży kaktus!